Cała struktura wystawy opiera się o tym, co było i co będzie. Patrzymy na początki, czyli malarstwo, które było kiedyś mówione, że jest najważniejsze. Wtedy jak zaczynał się plakat, plakat nie był dziedziną sztuki, był neglektowany, dlatego że jest multiplikacja, można to mieć w wielu kopiach, dlatego nie może być dziełem sztuki. W całej wystawie o tym mówimy troszeczkę inaczej, dlatego zapraszamy oglądnąć plakat filmowy, teatralny, cyrkowy, który uważam jest jednym z najciekawszych, najpiękniejszych, ale wejdziemy również do plakatu brandingowego i muzycznego. Przechodzimy sobie przez reinterpretację Cieślewicza i ogromną, monumentalną, tekstylną rzeźbę Joanny Hawrot. Przechodząc dalej do Solidarności, czyli to, w jaki sposób kolor był reinterpretowany w ciągu naprawdę kilku lat, zmiana czerwieni z jednej strony na drugą i również jaką siłę miał plakat, jaką siłę mieli ludzie, żeby zmienić percepcję koloru. No i kończymy na przyszłości i na teraźniejszości plakatu w sali Sztuczna Inteligencja i obecny czas.